Szkoda chyba tego meczu w Berlinie.
No wielka szkoda, bo byliśmy, wydaje mi się, że przez całe spotkanie zespołem lepszym.
No bo
Wydaje mi się, że niezasłużenie przegraliśmy. No ale jak się gra z tak dobrym przeciwnikiem, to każdy błąd niestety jest bardzo szybko wykorzystywany i można powiedzieć, że w końcówce nas Berlin troszkę wypunktował. No mówię, bardzo żałuję tego, bo był naprawdę dobry nasz mecz i graliśmy zarówno bardzo dobrze w obronie, jak i w ataku konsekwentnie. Także szkoda, że te dwa punkty nie zostały u nas. No, a na szczęście jest jeszcze rewanż u siebie przed naszą publicznością, także myślę, że będą dwa punkty.
słyszałeś już o wyniku Niedźwiedzi w Atletico. Remis na ciężkim terenie. No chyba kolejny wasz przeciwnik też nie będzie łatwą przeprawą.
Cóż, przede wszystkim w naszej grupie nie ma łatwych przeciwników, to jest myślę, że bardzo ważne. No Niedźwiedzie są nieobliczalnym zespołem i w tym ostatnim meczu to pokazały, że z takim faworytem jak Atletico są w stanie zdobyć jeden punkt. Także w czwartek czeka nas kolejny bardzo ciężki mecz i zobaczymy, ale myślę, że jak będziemy grali tak jak w Berlinie, może trochę lepiej, także jesteśmy w stanie tam wygrać. Ale mówię, no gra musi być podobna do tej w Berlinie.
W końcówce brakło wam koncentracji, czy też złożyły się na to te błędy sędziowskie, które chyba wszyscy widzieliśmy. Nie wiem, jak to wyglądało u was z poziomu parkietu.
Nie no, wiadomo, że tych kar mieliśmy trochę za dużo. O pracy sędziów w zasadzie nie lubię dyskutować, ale no jeżeli oni mają jedną karę, a my mamy 7 czy 8. A naprawdę nie graliśmy zbyt brutalnie, także nie wiem, no coś tutaj może na tej rzeczy też jest i jak się ostatnie 10 minut gra praktycznie cały czas w osłabieniu, to jest naprawdę ciężko i Berlin to wykorzystał i odrobił tą stratę, którą miał, wyszedł na prowadzenie i już tego nie oddał.
W tej ciężkiej grupie chyba ten mecz teraz z czechowskimi wyjazdowy, no to już jest o być albo nie być takie praktycznie, bo już potem tylko takie matematyczne szanse na wyjście. Dlatego chyba musicie się spiąć jeszcze bardziej niż na Lisy w tym ostatnim meczu.
Na pewno będziemy spięci, bo jesteśmy na każdym mecz spięci. Ale myślę, że tutaj jeszcze za wcześnie mówić o być albo nie być. To jest dopiero trzecia kolejka, jeszcze jest kupę grania. I oczywiście są to bardzo ważne punkty i dobrze by było wygrać, ale mówię o być albo nie być, to myślę, że jeszcze jest za wcześnie o tym, aby dyskutować.